Dzisiaj chciałem parę słów powiedzieć na temat państw, gdzie obowiązują najsurowsze przepisy antyaborcyjne, zabraniające w sumie aborcji. Zastanowić się nad tym tematem, dlaczego w ogóle tam się pojawiły, jakie kary grożą. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału. Tutaj też takie filmiki na ten temat na tym kanale znajdziecie na pewno. Natomiast ja postaram się w tej chwili te państwa po kolei omówić tak w sposób przejrzysty w odniesieniu również do prawa w tym kraju, jakie istnieje. Więc na pierwszym miejscu całej listy pojawia się Salwador. To jest takie państwo leżące w Ameryce Środkowej i w kraju tym kobiety, które decydują się na usunięcie ciąży, robią to na własne ryzyko i odpowiedzialność. Są świadome, że nielegalna aborcja może je kosztować tak naprawdę utratę zdrowia lub życia lub wolności. Antyaborcyjne przepisy przewidują do 2 lat pozbawienia wolności dla kobiety. Lekarz, który przeprowadzi zabroniony zabieg, może spędzić w więzieniu nawet 12 lat. Jeśli natomiast kobieta usłyszy zarzut zabójstwa kwalifikowanego, czyli ciężkiego, porównywalnego do umyślnego morderstwa, grozi jej kara pozbawienia wolności nawet do 40 lat. Lekarze mają obowiązek zgłaszać na policję przypadki poronień i przykładowo w latach 2000-2011 za nielegalną aborcję skazano 129 kobiet. Całkowity zakaz przerywania ciąży wprowadzono w Salwadorze prawie 20 lat temu, bo w 1998 roku. Wcześniej od 1973 roku obowiązywała kompromisowa ustawa, zezwalała ona na przeprowadzenie zabiegów w trzech wyjątkowych sytuacjach, czyli gdy wymagał tego stan zdrowia kobiety, gdy płód miał poważne wady lub gdy ciąża była efektem gwałtu. Do zaostrzenia prawa doprowadziły głównie naciski środowisk katolickich i konserwatywnych, natomiast prawicowa partia Arena chciałaby zresztą jeszcze zaostrzyć obowiązujące prawo. I w lipcu w sumie ubiegłego roku ugrupowanie przedstawiło propozycję wydłużenia wymiaru kary za aborcję nawet do 50 lat. Katolicy stanowią w Salwadorze zdecydowaną większość. Silny związek społeczeństwa z Kościołem utrwalił się podczas trwającej 20 lat wojny domowej i mimo tego w społeczeństwie nie ma jednogłośnej zgody na zakaz przerywania ciąży. Sondaż przeprowadzony w 2012 roku ujawnił, że 51% mieszkańców Salwadoru uważa, że aborcja powinna być legalna w przypadku, gdy płód ma poważne wady. 57% twierdzi, że należy zmienić ustawę tak, by chroniła życie matki. 22% sądzi, że ofiary gwałtu powinny mieć prawo usunięcia niechcianej ciąży.
Oczywiście do protestów przeciwko bezkompromisowej ustawie doszło w maju 2013 roku. Związane z ruchem feministycznym kobiety protestowały przed siedzibą Sądu Najwyższego w San Salvador i punktem zapalnym stała się sprawa 22-letniej Beatriz. Walczyła ona w sądzie o zgodę na przeprowadzenie aborcji terapeutycznej. Ciąża zagrażała jej życiu, a płód był mocno uszkodzony. Beatriz odmówiono aborcji, otrzymała jednak zgodę na wczesny poród przez cesarskie cięcie. Dzięki temu oczywiście przeżyła. Sam poród nastąpił w 27 tygodniu ciąży. Dziecko urodziło się bez części głowy i tak na dobrą sprawę zmarło po kilku godzinach. Innym państwem, w którym mamy tego typu przepisy, będzie oczywiście Chile, znajdujące się w Ameryce Południowej. I tam przepisy aborcyjne, antyaborcyjne, przepraszam, są bardzo surowe. Jeśli nielegalna aborcja w Chile tak naprawdę to jest ryzyko. Przepisy prawne, które obowiązują od 1989 roku, mówią nawet o 5 latach pozbawienia wolności dla kobiety. Całkowity zakaz przerywania ciąży został wprowadzony w czasie dyktatury wojskowej Pinocheta. Mimo to w Chile każdego roku przeprowadza się około 300 tysięcy nielegalnych zabiegów. Przykładowo we wrześniu 2016 roku Senat przegłosował propozycję ustawy, która łagodziłaby restrykcyjne prawo. Dopuszcza ona możliwość aborcji w wyjątkowych sytuacjach, jeśli ciąża zagraża życiu matki lub jeśli kobieta zaszła w ciążę na skutek gwałtu. Zdecydowana większość społeczeństwa, około 70%, uważa, że aborcja powinna być legalna w określonych przypadkach. Za utrzymaniem surowego prawa opowiedział się oczywiście jednak Kościół katolicki, który w Chile ma bardzo znaczne wpływy, oraz prawicowe ugrupowania polityczne. Przeciwko liberalizacji prawa aborcyjnego we wrześniu ubiegłego roku protestowało m.in. w Chile około 100 tysięcy osób związanych z organizacjami pro-life. Innym państwem z Ameryki jest oczywiście Dominikana, gdzie również występuje bezwzględne prawo dotyczące przerywania ciąży wprowadzone w 2009 roku. Oczywiście w 2014 roku dopuszczono możliwość przeprowadzenia aborcji w ściśle określonych przypadkach. Liberalizacja prawa spotkała się z ostrą krytyką ze strony hierarchów Kościoła katolickiego i ewangelickiego. Organizacje pro-life twierdziły, że nowe prawo nie jest zgodne z konstytucją, która chroni życie od poczęcia. Biskupi nawet opublikowali list popierający działania obrońców dzieci nienarodzonych. I w 2016 roku przywrócono wcześniej restrykcyjne prawo, co wywołało falę niezadowolenia społecznego, bo tłumy kobiet protestowały na ulicach przeciwko naruszeniu konsensusu z 2014 roku. Uczestniczki protestów alarmowały, że nielegalna aborcja to zagrożenie dla ich życia. Liczba nielegalnych zabiegów jest szacowana w sumie na Dominikanie prawie 100 tysięcy rocznie. Kobiety decydują się jednak na ten krok ze świadomością, że grozi im 3 lata pozbawienia wolności. Jeśli pacjentka umrze w czasie zabiegu, osoba, która go wykonała i nie posiada wykształcenia medycznego, może dostać nawet wyrok 20 lat więzienia. A lekarz przeprowadzający nielegalną aborcję może trafić za kratki nawet na 10 lat. Innym państwem z tego regionu jest oczywiście Nikaragua. Czy zgodnie z prawem kobiecie chorej na raka można odmówić chemioterapii? Tak, jeśli jest w ciąży i mieszka oczywiście w Nikaragui. Tamtejsze przepisy odmawiają ciężarnej leczenia, jeśli terapia może zabić płód. Na przykład Nikaragua należy do grupy państw, w których obowiązuje całkowity zakaz aborcji bez żadnych wyjątków. Jeszcze w 2006 roku dopuszczalne było przerywanie ciąży ze względu na stan zdrowia przyszłej matki, a całkowity zakaz aborcji poprzedziły intensywne działania środowisk katolickich. Urządzono m.in. masową procesję do parlamentu, przeprowadzono też w mediach kampanię informacyjną przy wykorzystaniu zdjęć okaleczanych płodów. Obrońcy życia poczętego uderzyli też za pośrednictwem środków masowego przekazu w środowisko lekarskie. Zarzucali lekarzom, że chcą zalegalizować aborcję z powodu własnych korzyści materialnych. Obecnie lekarz za przeprowadzenie aborcji może stracić prawo wykonywania zawodu na 5 lat i pójść do więzienia na 3 lata. Kara dla kobiety, która zdecyduje się na nielegalną aborcję, wynosi od roku do 2 lat pozbawienia wolności. Aktywistki broniące praw kobiet od 10 lat organizują protesty przeciwko bezkompromisowym przepisom i penalizacji aborcji również nie popierają też środowiska medyczne. Między innymi prezydent Nikaragui Daniel Ortega, dawny zwolennik aborcji, obecnie deklaruje, że wiara nie pozwala mu nadal popierać ruchu pro-choice i opowiada się za całkowitym zakazem przerywania ciąży wprowadzonym jeszcze za czasów urzędowania jego poprzednika i tak naprawdę jego politycznego rywala. A teraz przenieśmy się do Europy troszeczkę i mamy Maltę. Unia Europejska zawsze zarzucała Malcie, że ma ona najsurowsze przepisy dotyczące dokonywania aborcji w całej Unii Europejskiej, ale właśnie na Malcie można trafić do więzienia za wykonanie tego zabiegu. Kodeks karny obowiązujący na Malcie przewiduje karę do 3 lat pozbawienia wolności dla kobiety, która usunęła płód. Osobie wykonującej zabieg grozi oczywiście taka sama kara. Malta jest tak naprawdę jedynym europejskim krajem, gdzie zakaz aborcji nie przewiduje żadnych wyjątków. Podobnie jak w krajach Ameryki Łacińskiej, także na Malcie zakaz aborcji można powiązać z wpływami środowisk religijnych, ponieważ katolicyzm jest religią państwową Malty, a połowa mieszkańców Malty regularnie uczęszcza na msze święte. I jeszcze jedna część Europy, A mianowicie Irlandia Północna. Wyrok dożywocia za nielegalną aborcję można również otrzymać w tej części. Od 1945 roku panuje tu prawo zezwalające na przerywanie ciąży, jeśli zagraża ona życiu kobiety. W 2015 roku Sąd Najwyższy w Belfaście wydał orzeczenie, w którym mowa, że nielegalna aborcja powinna być możliwa, jeśli płód jest poważnie zniekształcony. Kościół katolicki naciskał jednak na prokuratora generalnego, Kościół katolicki nalegał jednak na prokuratora generalnego, by odwołał się do orzeczenia. No, biskupi argumentowali nielogicznym i wewnętrznie sprzecznym jest prawem, które z jednej strony przeciwne jest dyskryminacji dzieci urodzonych z zespołem Downa lub z rozszczepieniem kręgosłupa, a z drugiej strony pozwala na aborcję tak, aby dzieci mogły się narodzić. I oczywiście nie muszę mówić, że jednym z takich państw, ale to już jest Azja, jest Iran. Tutaj tak naprawdę jest kwestia w Iranie, że nawet za utratę dziewictwa można zostać ukamienowanym. Także co tu dopiero mówić o aborcji.